Witam Was w kolejnym odcinku moich przygód i otóż teraz kolejne zmiany. Pierwszą zmianą zrobiłem tutaj taką mini alchemię. Drugą zmianą są nowe modyfikacje. Ja tamtych modyfikacji nie mam, ale dałem nowe. Kurde, jaki lag. Na plecaki i na balon. Dajcie, przyciszę sobie, bo mam bardzo podgłośnione i wtedy głośniej mam mikrofon. Mam w słuchawkach. O dobra, niech będzie. W plecaku mam. Ten balon potrzebuje wody, wiaderk wody ogólnie i węgla. Jak widzicie, możemy sobie latać gdzie chcemy. Ten balon, są dwa balony, ale ten o wiele jest szybszy i szybciej pochłania węgiel. Jak widzicie, ciągle pożera mi węgielek. Lubię Optifine grać. I najlepszą rzeczą, jaką mi się udało zrobić, jest, już wam pokazuję tylko na pełnię. Schowam. Tylko muszę od razu sobie zrobić żelazną siekierkę. Bo trafić do drzwi nie umiem. Jest żelazo? A nie, jest. Tak jak obiecywałem wam w poprzednim odcinku, zrobiłem kopalnię. Tylko że to nie jest taka sobie zwykła kopalnia, tylko to jest cudo. Siedziałem nad tym dobre 3 godziny, ale efekt jest. 3, nawet więcej chyba mi się wydaje. Dobra, zobaczycie. Dość bałem się tak schodzić na dół, ale nie miałem żadnych przeszkód. Tutaj natrafiłem właśnie, o, w tych miejscach, tam jest jaskinia, którą ignorowałem. I otóż jest to. Patrzcie się. Nie jest to duże dość. Jest to taki... To jest takie pomieszczenie, no ale jak to wiecie, zebrałem diamenty. Zaraz wykopę. Czekajcie. Ja zrobię przerwę, bo mi kot miauczy. Dobra, jesteśmy już po przerwie. I to jest tak. Diamenty.
O Boże, na jakim jestem? Na piątym. Fajnie. Dobra, damy radę. Czy to się zamknie? Dziwne, nie miałem żadnych przeszkód, tak to. O, jeden diament, szaleństwo. O, za to redstone'a więcej. Tutaj jeszcze żelazo widziałem. No. Mam ze sobą kartę graficzną i właśnie mi się tak dlatego lami. Dobra, i to już chyba wszystko z tych surowców. Czekajcie. Że coś jeszcze się znajdzie. Redstone, chociaż nie wiem, jak go wykorzystać. Dobra, chociaż jest. W sumie będziemy mieli około 20 diamentów. Szczerze, na następny odcinek ja to jeszcze, jeszcze bardziej powiększę. I to będzie strasznie ogromne. Staram się to jakoś kopułę albo coś. Nie wiem. Coś tam się wymyśli. Tutaj nie wiem, co ja robię, ale... Dobra, lećmy do góry. Jak coś, później będę przerabiał ten dom, to będzie zupełnie inaczej wyglądało. Zobaczycie, jak ja go przerobię. Na następny odcinek już chyba domek będzie po przeróbce. Mam bardzo fajny pomysł na przerobienie domku. Patrzcie na skrzynkę. Redstone będzie. Złoto, ile żelaza, diamentu, ile węgla mi się udało. Ludzie, ile kobla było przez to. Było więcej kobla, ale nie miałem miejsca w ekwipunku, to wrzucałem do lawy. Bo kobl nie był mi jak na razie potrzebny. Pokażę wam jeszcze, czym się zajmowałem, jak mi się nudziło pomiędzy odcinkami. Użyję w końcu jakoś naszego balonika na dalszą podróż. Wiaderko z wodą w tym balonie działa to chyba na 2 minuty, a węgiel na 20 albo 30 sekund. Coś takiego tam jest. A w tym drugim wiaderko na 8 minut, a węgiel na minutę, coś takiego. No ale to nie jest znacznie szybsze.
Czy jeszcze taki szybki coś nie jest. Ale... Pomyliłem się. Tym, co się zajmowałem, to robiłem sobie wioski goblinów, a zapomniałem, że tutaj tego moda nie mam. Czekajcie, muszę zrobić chwilowe cięcie i wykopę glinę z otoczenia. Widzimy się już po przerwie. Wykopałem tą glinę i teraz trzeba ją przetopić. Na ten remont domku to stracę najwięcej żelaza na kilof. Ale chyba się będzie opłacało. Właśnie ciekawe, co się z fajnego zdobędzie. Czekajcie, muszę coś sprawdzić. Da się tak cały klocek przepalić od razu? Zaraz zobaczymy. Nie wiedziałem właśnie. Ale muszę ją rozwalić. Dobra, niech się przepala. Cegiełek do tego domku. I muszę już zacząć sobie tutaj ściany niszczyć z tego. Znowu zdobędę dużo wełny. To będzie duża przeróbka. Dobra. To ja się z wami chyba będę żegnać i widzimy się w następnym odcinku.